Oczywiście do driftu adaptery skrętu od Odessy CNC.
Kiera ma chodzić sama, chłopie.
Dobrze się spawało?
Bardzo dobrze.
Ja sobie będę dzisiaj palił z Adaśkiem w przerwie w robocie.
Ale kąt, o człowieku!
To ja podejrzewam 180.
No chciałbym więcej tej mocy, nie?
Nagrywasz mojego dziewiczego wąsa?
I wróćmy się do początku, gdzie omawialiśmy wszystkie części, bo nie do końca wam opowiedziałem, co ten samochód dostanie. Zacznijmy od części. Na sam początek ma być cool and gangsta, więc mamy tu pełny zestaw gwintu na przód i tył. Mamy też ukryte hydro. Tak będzie ukryte, ładnie kręcane. Oczywiście auto ma też wyglądać, więc nie mogło zabraknąć naszych LEDów pod samochód porządnych w aluminiowej ramce z certyfikatem IP68, dostępnych na tirenders-store.com. Wbijajcie. Koniec autoreklamy. Do tego mamy tutaj oczywiście pakiet okleinowy od Reveba i naprawdę myślę, zrobi on furorę. Samochód będzie miał w swoim żywocie też dosyć mocno pokrótce, więc mamy olej 10W60. Co sądzisz o tym, Kamil? Nie za rzadki, nie za sportowy?
Wszystkie N54 przeżyłem i w żadnym żaden olej nie wytrzymywał.
Mamy już tutaj zderzaczek M-pakietowy do polakierowania. Mamy też oczywiście do driftu adaptery skrętu od Odessy CNC, ale do tego tuleje acentryczne na wahacze, które naprawdę poprawiają w tym zestawie mocno prowadzenie samochodu. Do tego oczywiście camber platesy od szwagrów, mamy też rozpórkę na przód, X-Bransa na tył, no i całe zawieszenie będzie na poliuretanach. Trzymając w ręku jedną z wielu części, która tu leży, od razu wam powiem. Nie będę ukrywał, ile to kosztowało. Na koniec całego projektu zobaczycie podsumowanie kwotowe, ile kosztowały adaptery, ile kosztowały kambery, ile kosztował gwint, bo nic tu nie jest sponsorowane. I zobaczycie, czy naprawdę tyle pieniędzy, czy wystarczy trochę chęci do pracy, by zrobić coś samemu i serduszka, żeby zbudować sobie takie auto. Nie będę ukrywał, sam się staram <laughs> robić to jak najtaniej, ale mimo wszystko ma być klasa. I teraz przenosimy się do Rucik Garage, gdzie będziemy zaraz robić demontaż całego samochodu i montować większość z wcześniej wymienionych części. Witam, Grzegorz Michalski, wersja robocza, <laughs> Orange Światłowód, trochę spóźniony. Witam, dzień dobry, przepraszam, biję się w klatkę piersiową. I tu mamy teraz wózeczek w częściach. Tu mamy praskę, tu wlatują acentryki, tu wlatują tulejki, wszystkie poli. Trzeba tu wymienić zawieszenie, a zresztą widzieliście na wstępie, jakie tu są części do robienia. Przyszły, o k***a, a tego jest ogólnie trochę. I to wszystko trzeba zamontować dziś i jutro. Wykonalne?
Camber plate'y. Najlepszy setup, tak jak już sprawdzaliśmy, na kurwa właśnie skręcie Odessy, to jest ta pozycja.
Pan robi najtrudniejszą część mechaniczną, a nie ja, bo ja się nie znam. A ten pan się zna, a to auto ma z***ać bokiem jak marzenie.
Kiera ma kurwa chodzić sama, chłopie.
No i ogólnie u Rucika, no to ja nie jestem turbo zajebistym mechanikiem, bo jak widzicie, samochód teraz tutaj stoi u mechanika. To nie jest mój warsztat, bo nie mam siły na niego. Założyliśmy kolektor od 3.0 i będzie strojony, ale dolot nie jest nieszczelny, ale to będzie w następnym odcinku, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak ten projekt dalej się będzie rozwijał, zapraszam, dzwoneczek, subskrypcja, filmy są co 2 tygodnie w każdy weekend. No a wracając, ja u Rucika, no to taki trochę przynieś, podaj, pozamiataj. Jedyne co, to rzeczywiście większość tulei wybiłem sam oraz nabiłem sam. Na to się przydałem. Teraz, moi mili państwo, zobaczycie pierwszy raz w życiu, jak tulejkuję, w sensie wciskam poliuretany w wózek.
Zaprzyjaźniłeś się z nią? Z czerwoną damą?
Tak. Przyjaźnię się z tobą, nie zawiedź mnie, zaprzyjaźniam się z prasą. Mam nadzieję, że tego nie... Wygląda na to, że jest pierwsza w życiu. Jeszcze 4. Natomiast Rucik, on tu zrobił wielką robotę, zrobił w tym aucie sprzęgło, wyspawał pięknie te mocowania wózka, zabezpieczył, że nie ruszę raczej, nie wyrwę tego, no nie widzę tego, żebym to jakimś cudem mógł wyrwać. W czasie, gdy ja rozmontowałem cały bagażnik, żeby mieć już to gotowe do włożenia rozpórki i gwintu.
Jedzie fachowiec, to wycinał, kurwa, zobacz.
Oj dobra, to jest pod podłogą, pan.
Luksus.
Wlatuje najważniejsza modyfikacja wzmocnienia wózka. Tutaj per pan szef się tym zajmuje. Wyrwę czy nie?
Nie wyrwę.
Nie ma szansy, nie? Auto w drifcie jest narażone na turbo duże przeciążenia. Nawet jak ma małą moc, cała ta masa chodzi, jeździ, a to trzyma cały zawias z tyłu. Do tego to auto będzie kopane, kopane <laughs> i kopane.
I jeszcze raz kopany.
Jeszcze raz kopane. To są wzmocnienia wózka, szwagry poprawione V2. Ładnie tu wszystko jest przygotowane. I spawamy to. I ten element samochodu to przeżyje ten samochód definitywnie. Panie, pokaż to, czekaj. Fabryka. Panie, ale tu ładnie zabezpieczone wszystko.
Tego. Dlatego waliśmy.
Jest szansa, że to wyrwę?
Znaczy nie, no nie wyrwać nie wyrwiesz.
Dobrze się spawało?
Bardzo dobrze. Zdrowa buda.
Które to jest wzmocnienie w tym roku twoje?
Piąte? Szóste?
W tym roku.
Tak.
Tutaj akurat nie będę ukrywał. Furka jest w dobrych rękach, bo Rucik organizuje m.in. z całą grupą Unesorius Crew treningi na Broczynie. Więc jak macie ochotę przystosować swoje BMW do driftu, Rucik Garage serdecznie polecam. A jeżeli chcecie legalnie trenować raz w miesiącu na legendarnym Broczynie, to wbijajcie na Instagram Unesorius Crew, aby się zapisać na trening. Jeżeli jesteście natomiast ciekawi, jak to auto będzie jeździć, to ładnie, łapa w górę i dzwoneczek, a my się bierzemy do roboty. Igor też potem przyjechał i przede wszystkim pomógł mi ogarnąć zawieszenie z tyłu, gdzie wleciał gwincior, gdzie wleciały skręty i gdzie wleciały kambery. Samochód dostał rozpórki. Ogólnie przy całej robocie pomaga pan Adaś Kornacki.
Ja sobie będę dzisiaj palił z Adaśkiem w przerwie w robocie. O, masz tu Adaśko. Jeszcze ci czekam. Zapalę ci, żebyś nie musiał się męczyć. Proszę bardzo, Adaśko. O. Dobra, Adaśko, wiesz co, ja ci rozpalę. Chuj umiesz.
Jeszcze raz wytłumacz tutaj, co teraz dała ta tuleja acentryczna i te kambery.
To, że koło będzie miało jak największą przyczepność z podłożem.
Igor, jak oceniasz kąt skrętu? Nie no, jest klasa. Ja jestem bardzo zadowolony. Dobra, skręcamy to i...
Ta kiera, ona musi, no zacząć, ją będziesz gazem puszczał i łapał.
Sama.
To po to jest właśnie te wszystkie te modyfikacje, żeby ta kierownica chodziła sama.
Panowie, ja się nie będę kleił.
No wiesz, ty
Życie.
Ja się nie będę...
Będziesz musiał.
możesz się nie kleić, ale my do ciebie będziemy.
Do ciebie się będziemy kleić. To nie może.
Ale nie ma takiej szansy.
To na treningi z nami nie będziesz jeździł?
Nie no, będę jeździł, ale tutaj, tu nie całujemy.
No ale to się nie łączy, albo jeździsz, albo... Tutaj ja przyjadę i się potem podpiszę. Oskar tu był.
Nie, nie, nie całujemy.
<laughs> Bardziej celuję.
Bo koledzy tu uważają, że wszyscy są cool and gangsta i gwint się kręci tylko w dół.
Dokładnie.
Dlatego robię to ja, bo religia im nie pozwala kręcić gwintu w górę. A ja sobie ubzdurałem, że najpierw niech będzie koza, a jak dojdzie docelowa felga, to wtedy zajmę się fitmentem. Zalana miłością?
Jest, jest.
A będzie działać?
Będzie chodzić.
Bo jakie to przełożenie?
Mogłoby być lepsze, o.
Ale na mokrym zrobię co chcę. No i super.
Na 15 sekund.
A tam gadasz. I tak finalnie, ja wiem, że mam mordę czarną, jakbym wyszedł właśnie z kopalni na Śląsku. Zdaję sobie z tego sprawę. Po 3 dniach walki wszystko jest zrobione. Auto za sekundę ląduje na kołach, ustawiamy zbieżność i sprawdzamy, czy wszystko działa. No i ogólnie po całej robocie pan Rucik za warsztatem, z tego już był śnieg, tam jest taki fajny winkiel, powiedział, żebyśmy się przejechali i sprawdzili, jak to auto teraz skręca i jeździ.
No i lecimy.
Ale kąt, o człowieku! Ale się prowadzi, stary.
Zbijamy pionę, misja się udała, fura jest zrobiona. Panie, jak oceniasz pan tą pracę?
Bardzo dobra robota. Nie, tak na szczerze to nie pierwsza i myślę, że nie ostatnia BMK, którą przygotowuję do driftu.
Bardzo. No ogólnie zostało tu zrobione dużo, bo w sumie zawieszenie to jest wymienione w większości. Cała fura dostała gwincik, furka dostała kambery, tuleje acentryczne, rozpórki przód tył, z czego z tyłu dostała taką lepszą, to się jak nazywało?
Tył.
X-Brace.
X-Bar. No, X-Bar.
X-Bar, no. I ten człowiek też od razu tą furę do driftu ustawił, jeśli chodzi o ustawienie tu geometrii z przodu, nie? Że tu macie u pana Rucika full service, jak chcecie zbudować auto do driftu.
Sprawdzone mamy już swoje ustawienia, w niejednym aucie jeżdżą, chłopaki są zadowoleni.
Sprawdzone dokładnie. Przy mnie specjalnie dzwonił do kumpla, któremu robił auto, bo tam to jest ustawione zajebiście, że wziął z tego wymiary.
Kierownica sama wraca.
Jeździ dobrze, jeszcze nie mieliście okazji tego zobaczyć, bo póki co tylko tu jeden winkiel na śniegu próbowaliśmy. Powiedz mi, robota dla ciebie trudna?
Przy tym aucie było dość prosta, bo nie jest aż tak gnity, zgruzowany i dokładnie, bo
Buda zdrowa. Ja wiem, że teraz nie wygląda, bo jest maska jebata klapa, ale od spodu, no od spodu ten samochód jest zdrowy. Ja dziękuję pięknie tutaj za dobrze wykonaną robotę, bo kierownica rzeczywiście chodzi sama pam. Dziękuję pięknie. A was, moi drodzy, jeżeli chcecie sobie złożyć driftówę, jesteście z okolicy tu Piła, okolice, Rucik Garage w Wałczu i tym momentem czas wydać temu pięknemu samochodowi troszkę miodu na tłoki. Natomiast więcej zabawy na śniegu z tym autem zobaczycie w materiale u Brunowatego, gdzie pojechaliśmy specjalnie na lotnisko, by poszaleć, ale i nie zabrakło sekwencji na ciasnych drogach leśnych. U nas zobaczycie natomiast pierwszy test bojowy tego samochodu za 2 tygodnie w filmie z driftu w centrum miasta, gdzie cały dzień was woziłem z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I teraz ważna rzecz, przechodzimy do hamowni, gdzie zmierzyliśmy sobie auto Igora i moje. To piękne <laughs> tego bolida, o którym jest cały ten film. I czemu to zmierzyliśmy? Żeby mieć odniesienie w ogóle, ile to wypluje. Ile to wypluło mocy, to zaraz zobaczycie, ale jest tu już założony kolektor ssący z 3.0, więc możecie się spodziewać, że no chciałbym więcej tej mocy, nie? Chciałbym wyżyłować ten silnik na 100%, musi przejeździć tylko ten sezon, więc będzie żyłowany. A was zapraszam, zobaczcie sobie, jak shamowaliśmy nasze furki. Dlatego, żeby sprawdzić samochody, ile mają realnie mocy, zanim zaczniemy przy nich dłubać, jesteśmy dzisiaj w Jackson Racing w Pile. P3 Koza. Co zrobił blachy chłopak. Igorek, bo YouTube.
Aha.
Chcesz być na tym YouTubie, czy nie?
Dzisiaj widzowie hamujemy nasze dwie piękne E46.
Ile obstawiasz?
No moja ze 150 seryjnie to jak wydmucha 135 to będę szczęśliwy, ale wiem, że Vanos jest kaput. Także no jestem ciekawy pomiaru, ale chcę być dobrej myśli, że tylko Vanos.
Pierwszy pomiar 134 konie zaokrąglając, drugi 129.
Oczy jest gorzej niż myślałem. Ej, to ogólnie jedzie jakiego Opel w tym momencie?
Ogólnie ile ma Zafira koni?
1,8.
Ile ma Zafira koni, kolego?
No tyle samo co Opel.
115?
125.
To jest to samo co Opel.
To jest to prawie to samo.
A on ogólnie kiedyś powiedział, nie? Że jak dałem w Cirę, porównał to do twojej mety, jak ze skórki wyjeżdżaliśmy, pamiętasz?
Nie pamiętam, nie będę go smucił.
Ja nie, że wiesz, ja będę musiał kupić nowego. Bo jak się okaże, że on już jest całkiem...
Tu leży jeden banan w rodzica.
Czemu nagrywasz mnie tak blisko?
Masz piękną mordkę, Igor.
Nagrywasz mojego dziewiczego wąsa?
Tak. Ile obstawiasz twój samochód? Ja obstawiam 168, Igor obstawia 170.
Jeśli one mają adaptacyjne sterowniki, to ja podejrzewam 180.
Uuu.
Jeśli mają adaptacyjne sterowniki.
No, to jest...
A żeś teraz zapodał!
Jeśli będzie miała dobre odpalenie, to 180 jest na 100%. Jeśli akurat trafi, że będzie miała dobre odpalenie, nie?
No, tu chłopak zajebał ogólnie obiecująco,
No.
Moja kurwa trafiła najgorsze odpalenie, jakie mogła mieć, nie?
no. I tu mamy...
To samo, 169.
No dobra. To ogólnie jest tyle, ile obstawiałem. I strasznie zdechła, tak? Że z czwórki.
No straszny flak z dołu, no to tak nie powinno wyglądać.
Jak się wygląda? A, że z dołu jest nic.
Sterownik masz z innego silnika, nie?
Tak, sterownik ma z 2.2.
No, no.
Nie zagotowała się?
Aha, czyli sterownik ją steruje na te, ile powinien mieć wtedy, 170. Tak więc jesteśmy już tutaj po pomiarach, ładnie stoją trzy BM-eczki i ogólnie wyniki są... Mnie mój wynik zadowala, bo się go spodziewałem. Igorek, powiedz o swoim wyniku.
129 koni na pierwszym, nie, na drugim pomiarze i 133 na pierwszym to jest jakiś
No. Co uważasz jako powód? Co z tym zrobisz teraz?
zjebany sterownik, Vanos. Ja wiedziałem,
Ale...
Najważniejsze.
inaczej, ja wiedziałem, że jest źle, ale nie, że aż tak. I teraz trzeba tylko znaleźć po prostu winowajcę tego, nie? Chociaż żeby te 145 koni było, bo na 150 to nawet nie liczę. W ogóle, <laughs> wiesz, ludzie pewnie będą bekę ze mnie mieli, jakiś k***a debil będzie wsadzał pieniądze 2-0. To jest moja niunia i ja będę w nią wsadzał pieniądze.
Tak.
Ale porównajcie sobie te dwa wykresy, zobaczcie, który jest ładniejszy.
Co?
No patrzcie.
No ogólnie tu jest taki naleśniczek. Ogólnie seria jest 170, dwa razy, powtarzalnie, ale jest naleśnik i dopiero około no 3,5-4 to wstaje. U Igorka z kolei, no tu mamy Trochę mniej mocy, ale patrzcie ten wykres, nie?
Bardzo liniowy.
Bardzo liniowo.
Jak wolnossak powinien.
Jak wolno, tak powinien wykres wolnosaka wyglądać.
Mój wykres jest elegancko liniowy w porównaniu do tego pana, bo on ma jakiegoś naleśnika na dole.
Ale moja trzyma serię. Ale patrzcie, jak się ładnie prezentują koleżanki tutaj. No ładnie stoją. Dobra ekipa. Kombiaczek, sedanik, kombiaczek.
Ale ja nie wiem, jak wy to robicie, że ja jedyny z was wszystkich mam nadkola i plastiki jakiekolwiek pod podwoziem, bo zobaczcie sobie zderzak ten, zderzak ten, a zderzak tamten. Tam już połowy nie ma. No u mnie też są, dobra, nieważne.
No i teraz tak, Igor doprowadzi swoje, myślę, do tych 150 koni, ale ja temu samochodowi docelowo chciałbym dodać ponad 40 koni w wolnossaku. I to jest niestety koniec już tego odcinka, natomiast za 2 tygodnie wlatuje film, gdzie to auto miało test bojowy i woziło was na Drift Taxi w Wałczu cały dzień z okazji finału WOŚP-u. Serdecznie was zapraszam do subskrypcji, żeby ten odcinek was nie przegapił. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach z tym oto pięknym cudem inżynierii bawarskiej. Mua. Pioneczka.